Świętokrzyski Ośrodek Doradztwa Rolniczego działa na terenie województwa świętokrzyskiego w trzynastu powiatach. Posiadamy oddział, centrala jest w Modliszewicach, natomiast posiadamy również oddział Centrum Ogrodnicze w Sandomierzu. W każdym powiecie posiadamy powiatowe zespoły doradztwa rolniczego, w których pracownicy bezpośrednio kontaktują się z rolnikami. Ich rolą jest praca z rolnikami w terenie. Zadaniem Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Polsce, w tym również Świętokrzyskiego Ośrodka Doradztwa, jest rozpowszechnienie wiedzy, innowacji, postępu w rolnictwie. Jesteśmy pomostem między nauką a praktyką, między instytutami naukowo-badawczymi a rolnikiem. Szkolimy, doradzamy, wykonujemy projekty dla rolników, wszelkiego rodzaju usługi związane z pozyskiwaniem środków. Namawiamy, zachęcamy do korzystania z wszystkich instrumentów, jakie daje nam wspólna polityka rolna i Unii Europejskiej, i również Polski. Każdy plan wspólnej polityki rolnej, każdy projekt niesie coś nowego. Wyciągamy wnioski i oczywiście wdrażamy to, co niesie nam postęp. Oczywiście pojawiają się nowe zadania związane z innowacjami, zacieśnieniem większej współpracy z instytutami naukowo-badawczymi podległymi pod Ministerstwo Rolnictwa. Mamy bardzo dobrze rozwinięte sadownictwo i tu na tym polu mamy i widzimy te potrzeby pracy nad wprowadzaniem nowości, innowacji, jak również posiadamy obszary produkujące warzywa. I tu też jesteśmy otwarci na współpracę i tu również pracujemy nad pomocą rolnikom w rozwiązywaniu problemów i produkcyjnych, i przetwórczych. Realizujemy, jak wspomniałem, pięć projektów, które są już na ukończeniu. Jestem dumny z dwóch projektów, przede wszystkim z dwóch projektów. Wiśnia bez pestki nazywa się ten projekt, tak nazwaliśmy, gdzie ten projekt zdobył drugie miejsce, jeśli chodzi o innowacyjność w Polsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Słomka ze słomy. Drugi projekt, który zdobył pierwsze miejsce. W ubiegłym roku zajął pierwsze miejsce, jeśli chodzi o innowacyjność. Dlatego z tych dwóch projektów jestem bardzo dumny. Natomiast mamy również trzy inne projekty, które również są bardzo ciekawe. Również dostały wyróżnienia w kategorii właśnie tych projektów innowacyjnych. Jesteśmy dumni również z wieloletniego projektu, jakim jest Świętokrzyska Kuźnia Smaków. Posiadamy w tej chwili sto sześć podmiotów zrzeszonych, producentów, przetwórców i również tam są również restauratorzy. Członkowie tej grupy, a szczególnie przetwórcy, osiągnęli znaczny sukces i my pomagamy i promujemy. Znak towarowy posiadamy zarejestrowany, którym podmioty się posługują. Ten znak towarowy, znak już jest dosyć znany nie tylko w Polsce, ale również za granicą. Przetwórcy, którzy są w tym Świętokrzyskiej Kuźni Smaków, niektórzy no już wyszli poza granicę Polski z, z eksportem swoich towarów. Także tu jesteśmy dumni z tego, że nasza praca przynosi, przynosi owoce. Rolnicy bardzo chętnie współpracują z, z Świętokrzyskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego. Jest to doradztwo państwowe, doradztwo niepowiązane z środowiskiem biznesowym, doradztwo obiektywne. I tu przede wszystkim lata pracy z rolnikami spowodowały, że to zaufanie do specjalistów, szczególnie do tych specjalistów z długoletnim stażem, no jest dosyć duże. My jesteśmy ośrodkiem, który realizujemy wspólną politykę rolną i wdrażamy te elementy wspólnej polityki rolnej, robiąc projekty, zachęcając, propagując przede wszystkim wiele projektów, które, które, które rolnicy gdzieś tam z mediów słyszą, ale w szczegółach jednak wychodzi to od ośrodków doradztwa rolniczego. My znamy strukturę, znamy rolników, wielu lat pracujemy, wiemy, jakie te zadania są dedykowane, do jakiej grupy producentów, do jakiej grupy rolników, do młodych rolników, do starszych rolników. Także no, mamy tą wiedzę i wiemy, jak kierować, jak kreować politykę. Rolnicy przychodzą na, z pomysłami i rolnicy są tą kuźnią pomysłów ze względu na to, że rolnik jest taka specyficzna grupa społeczna, która również myśli, prawda? I tu inspiracją dla wielu pomysłów jest, jest rolnik. Jeżeli przystępujemy albo opracowujemy jakieś projekty, które później składamy to do, do, do realizacji, do zaakceptowania, do przyznania, dofinansowania na realizację tych projektów, to są pomysły, które w wielu przypadkach wychodzą od rolników. To od nich wychodzi problem i, i ten problem później rozwiązujemy. Rozpoczęliśmy też i zaakceptowany projekt, jeśli chodzi o problem z tarcznikiem w sadownictwie. To jest bardzo poważny problem i w tej chwili już mamy zaangażowaną Politechnikę i Uniwersytet Przyrodniczy z Lublina i, i te dwie uczelnie, te dwie jednostki naukowo-badawcze wspólnie z, z nami, z, jako ośrodkiem doradztwa rolniczego, no ten problem będziemy rozwiązywać.